Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Hochenzy, jestem kierownikiem działu ekonomicznego Curulis i jednocześnie odpowiadam za rozwój programu WPF Asystent. Po sukcesie związanym z kreatorem projektu WPF i uchwały WPF przyszedł czas na kreator zmiany WPF. Otrzymaliśmy od Państwa szereg bardzo pozytywnych informacji na temat rozwiązań, które w ostatnim czasie wprowadzaliśmy w programie WPF Asystent. Dlatego postanowiliśmy pójść za ciosem i przygotować kolejne rozwiązania, które ułatwią i usprawnią Państwu pracę. Zapraszam Państwa do obejrzenia krótkiej playlisty, która krok po kroku przedstawia, w jaki sposób korzystać z kreatora zmiany WPF i w jaki sposób może on Państwu usprawnić pracę. Zaczynajmy!